Cześć, nazywam się Karolina. Dzisiaj będę nagrywać filmik pod tytułem Natalka nocuje u koleżanki. Taki jest odcinek, bo dzisiaj jedziemy na konie. No, tam jest jeden koń i jeden koń tam jest i tam jest jeszcze tygrys i ryba. Pewnie jesteście zaskoczeni, że ryba mieszka z koniem i tygrys. Ale wszystkiego się za niedługo dowiecie. Tak śpi Natalka. A tak śpią jej koleżanki. Dreamy i Kinga tak śpią. No i teraz będziemy się pomału budzić. Zapraszam do oglądania. Cześć! No cześć Natalko, jak w ogóle się spało? No dobrze, dzisiaj chyba podobno na te konie idziemy. No, musi się szybko wstać. Uważaj, żeby się nie uderzyła. No, musisz pomalutku. Ej, jej, na konie! Ja chcę na konie iść. No pójdziemy. Czekaj, tak się Natalko cieszysz? No, będę pierwszy raz jechała na koniu, nigdy nie byłam. Nie wiem, kto w ogóle jest. No, będzie na pewno fajnie. Na początku też Natalko się wam wyciągnąć cię? Tak. Ktoś tu Natalko już na ciebie czeka. A, widzowie, nasi kochani. No. O, widzowie, cześć, witajcie. Dzisiaj jedziemy na konie. No, idziemy na konie dzisiaj, idziemy, jedziemy ci na konie, tak? Tak, na konie jedziemy. Ja będę na koniu jechać. No, ty będziesz tak. Ty będziesz Natalko jechała na koniu, Kinga na tygrysie, a Dreamy na rybie. Na Nemo. Ale fajnie. Dreamy, Kinga, wstajemy. A, idziemy na te konie, tak. A ja też mam strój konia, to na dziś pasuje. No tak, Dreamy, tak, ty jesteś unicornem, czyli takim jakby jednorożcem. No, jestem jednorożec. To na dzisiaj pasuje, na konie idziemy. Ja mam strój jednorożca, zobaczcie. No, to pasuje. Okej. Siadamy i się przebieramy. No, przebieramy się z piżamek na ubranka. Taki wam przygotowałam ci ubranka. Coś pięknie pachnie, chyba ktoś pranie robi. Strasznie piękny zapach. Taki podobny płyn, jak moja babcia używa. Taki podobny płyn.
Taki sam nawet. Zapach. Dobrze, która się z was pierwsza przebiera dzisiaj? Ja! No to chodź, Natalko, ty się przebierasz. Ty ci ubierasz to, bo ci w tym jednak na koniu będzie lepiej, tak? Tak, będzie mi w tym lepiej. Tak, będę jechała na koniu. Jej. No, pójdziemy na pole i na polu będziemy jeździć. Jej, super na koniu. Na koniu, ale super na koniu będziemy. No, pojedziemy na konie. Fajnie, będę na koniu jeździć. No będziesz, tak. Będzie super. Ciekawe w ogóle jak ci pójdzie. Myślę, że pójdzie mi elegancko. O sobie ty nigdy na koniu nie byłaś, ale ja kiedyś byłam i mogę ci tam parę rzeczy pokazać, bo jeszcze tam pamiętam parę rzeczy, bo jakieś na koniu też jeździłam kiedyś. A teraz jeździsz? Nie, już niestety nie, ale może kiedyś się jeszcze uda i będę jeździła. I wy będziecie mogli kiedyś zobaczyć. Ale fajnie. A masz taki filmik byś zrobił, jak ty jeździsz na... no? No, mógłby być. Byłoby super. Tylko ktoś by musiał trzymać telefon, ktoś by mi musiał w tym pomóc, bo sama raczej bym sobie nie dała rady nagrać tego odcinka. Byłby super, taki nowoczesny. Mm. Ale fajnie. A wiesz, Natalko, że mamy nowych widzów? A jakich? Dwóch chłopaków. Karol. Karol i jeszcze jakiś inny tam koledzy jego byli. Wow, ale jaki Karol? Zimma. Ale fajne nazwisko, Zimma. No, superowe nazwisko. To troszkę to nazwisko kojarzy się z porą roku, zimą. <laughs> No, fajne nazwisko. No, fajne nazwisko, Zimma. Super. Super nazwisko. Mi się to troszkę nazwisko kojarzy z zimą, z porą roku. No, bo zima, zima. A to przez dwa my, zimma. No, z porą roku. No, mi się to nazwisko na przykład kojarzy z porą roku, z zimą. Chyba stąd to nazwisko się właśnie wzięło, bo ja, no bo niby skąd. No, ale piękny ktoś ma płyn do płukania. Aż tu pachnie. Taki sam nawet jak moja babcia. Taki sam płyn.
Wiecie co, widzowie, strasznie pięknie pachnie. Ktoś pranie zrobił i strasznie pięknie pachnie płyn. Na pewno nie nasze pranie, bo nasze pranie to jest prane w innym proszku. Ale ktoś ma taki sam płyn do płukania jak moja babcia. Pięknie pachnie. Można by było cały dzień w tym zapachu być. Co tak pięknie pachnie. No, masz rację, cały dzień by można było w tym być. Jak wiatr podwieje. Cudo zapach. Też go czuję. Pięknie pachnie. No, pięknie pachnie, tak. Teraz się napijesz. Idziemy na te konie. Na konie! No. Już? Tak. Okej, to sobie usiądź i poczekaj, aż się Natalko, poczekaj, aż się Kinga przebierze, okej? No. Fajnie na konie dzisiaj, na konie, jej. Będę jeździć. No, będziecie jeździć, tak. Natalka już mówiła, na czym będzie jeździć. Będzie jeździć na koniu. A ty na tygrysie będziesz chciała jeździć? Tak, ja chcę na tygrysie. No dobrze, bo tygrys jest taki właśnie prawie przystosowany do ciebie. A ty tam byłaś? No byłam dzisiaj rano. Przecież konia musiałam Natalce uczesać. Byłam tam dzisiaj w tej stajni, super. Super stajnia różowa, piękna. Piękna ta stajnia, cudowna. I tam tylko są trzy właśnie zwierzaki do jeżdżenia. Można na nich jeździć. Ryba tam jest Nemo. No troszkę to chyba głupio, że ryba Nemo w stajni, ale to i tak jest zaczarowane. Przez Dreamy, prawda? Prawda! U mnie to wszystko możliwe, tak? No u ciebie, Dreamy, to wszystko możliwe. My nawet w świecie fantazji mamy nawet my nawet mamy zjeżdżalnię na niebie. O wow, to pewnie tam w chmurach, cudownie, pewnie pięknie tam jest. No tam jest pięknie. A co byśmy mieli, jakbyśmy tam poszli? Mielibyście takie piterowe, te takie złote byście mieli kokardki tutaj takie na szyi. Pięknie. To może kiedyś się tam wybierzemy. No. Tylko musicie znać szyfr, żeby tam można było do tego trafić.
Tak, będziemy. To potem wam to wyjaśnię, jak już będę szła do domu, okej? Jak już będę leciała, albo do was zadzwonię. Tak, bo macie chyba do mnie numer. Mamy, tak. Natalka ma. No. Natalka ma numer telefonu. Natalka ma, tak. To Natalko, zadzwonisz? Tak, gdy Dreamy będzie miała jechać, to tak. Będziemy się Dreamy pytać, czy tam szczęśliwie dojechałaś, tak? Tak. I potem ja pójdę. No to też będziesz musiała iść. Też pójdziesz w ten sam dzień, tak? Tak. No, to jeszcze dużo czasu. 1 września dopiero. No w lipcu dopiero. Znaczy to nie jest lipiec, tylko teraz sierpień. Sierpień. No, sierpień, dzisiaj jest 1 sierpień. No i za chwilę szkoła się zaczyna. No wy nie musicie iść do szkoły, bo wy jeszcze nie chodzicie, bo jesteście mali. No, my nie musimy chodzić do szkoły. Wy nie musicie, tylko ja. Bo jestem duża, dorosła prawie. Jestem prawie, że dorosła. No prawie, prawie. Tak. Jej, ale fajnie. A wiesz, że Kinga to ubranko masz po mnie? Wow, to było twoje ubranko? No ja to ubranko miałam na roczku. A wiecie, widzowie, że to ubranko, to co ma Kinga, to było kiedyś moje, jak byłam mała? Pewnie nie możecie uwierzyć, że ja to ubranko do tej pory mam. A akurat to jest prawda, bo ja do tej pory mam. Nawet mam rożek. Taki rożek, wiecie, jakie są rożki dla małych dzieci. Też rożek mój się uchował, też go dalej mam. Pewnie widzowie nie możecie uwierzyć, że i nawet mam swoją zabawkę. Też jak byłam mała, taką grzechotkę. Co pamiętacie, jak byliśmy u Sarenki, to właśnie... Ha, jak byliśmy u Sarenki, to przecież nie mieliście tej grzechotki. Jak żeście się bawili grzechotkami w namiocie, pamiętacie? Tak, bawiliśmy się, tak, pamiętamy. Na drugi dzień, pamiętacie, szliście do Syrenki, tak? Tak. A Syrenka teraz bardzo przeżywa. A coś się stało z jej przyjacielem? Tak. Niestety zginął. Coś się mu stało. Niestety umarł.
Dlaczego? No już był stary. To ta ośmiornica? Niestety tak. Zdechła. Syrenka bardzo teraz przeżywa, jest w bardzo trudnym okresie, bo jej zwierzątko zdechło. A ryba ta w akwarium, co śpiewała, to żyje? Tak, ta rybka żyje, ale niestety jej ośmiorniczka niestety już nie żyje. Bardzo przykre. No niestety to bardzo przykre. Bardzo mi jest przykro, że tak jej się stało. No trudno, no. No przecież no, już nie mogło ono wiecznie żyć. Na pewno go bolało. To się już przynajmniej będzie męczyć. No właśnie, będzie mu dobrze, jest w niebie. Tak. I na syrenkę zawsze będzie ona patrzyła. Z góry, tak? Z nieba. Dreamy, no spokojnie, trzeba tak straszliwie płakać. Zaraz idziemy na te konie. Jej, na konie. No, tam jest jeden koń, i tygrys i ryba. Ty będziesz może na rybie jechać. No. Tam zaczaruję i będzie może latała. No, możesz zaczarować rybę spokojnie. Już, Dreamy, spokojnie, nie trzeba płakać. Napita, no to chodź. Idziemy na konie w końcu. Doczekajcie się, idziemy w końcu na te konie. Chodźcie. Bo musicie je nakarmić, wiecie o tym? Konie trzeba nakarmić, nie mogą iść głodne, bo nie będą miały siły, jeszcze upadniecie z nich. No to chodźcie na te konie, idziemy. Gdy już Natalka, Kinga oraz Dreamy doszli na te konie.
Jesteśmy już na koniach. Jesteśmy już na tych koniach, tak one wyglądają. To jest ich stajnia. No, sorki, że tam jest ryba, ale to jest ryba niezwykła, ona zaczarowana, to się nie musicie martwić. Tu jest, to są zwierzątka, na których można jeździć. One były tresowane, tygrys też był tresowany, Nemo też była tresowana i ten kucyk też był właśnie tresowany. Tak wyglądają. To jest ich... I tak wygląda ich stajnia. Tak wygląda ich stajnia. Kiedyś jeszcze tutaj był dach, ale teraz Dreamy to tak zrobiła, że dach jest niewidzialny, no bo ich dach kiedyś była bardzo straszna burza i niestety ich dach się zawalił. Ale na szczęście, że zwierzątka to przeżyły. Kiedyś była taka straszna burza i niestety dach się zawalił i Dreamy im zrobiła taki dach niewidzialny. No nie widać go, ale jest. Jest niewidzialny. Powiedzcie, że Dreamy, widzowie, potrafi wszystko, ona potrafi czarować. Chodźcie, idziemy, jesteśmy już na koniach. Ciekawe jak wyglądają, chodźcie na te konie. Wow, ale ładne! Ale ładny! Ja będę jechać na tym różowym. Dobrze, Natalko, ty będziesz na tym różowym, tak? Tak! Jej, ale piękne konie. Jakie piękne konie. Jej, jakie słodkie. Jakie słodkie to koniki. Ja będę jechała na tym różowym. Dobrze? Dobrze, Natalko, będziesz jechała na różowym. Tak te konie wyglądają. Jesteśmy już właśnie na tych koniach. I no to co mamy robić? No, musicie je pierwsze nakarmić. Tam jest jeden koń, ryba i tygrys. Musicie te konie nakarmić, bo nie mogą iść głodne. Nie możecie swoich rumaków zabrać głodnych, bo nie będą miały siły iść. A jak ja mam konia zawołać? Bo ja nie wiem, nie wiem. Buziaka musisz dać, tak to Elmo robił, bo widzieliście, jak Elmo występował. Dawał mu buziaka. Tak. To tutaj są jabłka dla tych koni, tutaj są przygotowane jabłka, musicie im dać te jabłka. Chodź. Proszę, jabłka. Już zjedzone. Okej. Ja będę jechać na tym koniu. Ja już tego biorę. Będę na nim jechać. Chodź. Pomalutku. Trzymaj się. Trzymam się. Jej, pasuje. Świetnie. To będziesz na nim jechała.
Tylko się mocno trzymajcie, bo na razie nie macie tych zabezpieczeń, to się trzymajcie. Bo was widzowie... Okej, daliśmy mu. Daliśmy jabłko, to teraz Nemo. Na Nemo będzie Dreamy. Chodź, Dreamy. Teraz za koniem można dać jabłka. To będzie. Rybko, chodź. No, no chodź. Proszę, jabłko. No, już. Okej. Mój rumak nakarmiony. To teraz mój. Ja mam dużego tygrysa. Tygrysku, kochany, chodź tutaj. No, no spokojnie, tygrysku, masz nową. Proszę, jabłka. Okej. Nasze rumaki są nakarmione. Widzimy się już, jak będziemy na polu. Na koniach. I widzowie, widzimy się już na polu, jak będziemy jeździć na koniach. No, oczywiście będziemy jeździć na tygrysie, na rybie oraz na koniu. Widzimy się na polu.